Godzina 16 z kawałkiem. Są pierwsze borowiczki. Jeden. Drugi. Już kurde las jest tak przytrzepany, że masakra. Tutaj trzeci. Piękny. O. I czwarty taki malutki. Też go wezmę. Tu jeszcze podgrzybki. Tam już troszeczkę naciąłem. Także lecę w kolejne miejsce. Zaczynamy grzybobranie. Ten się dopiero pięknie prezentuje. Z daleka go było widać. Piękny grzybek. Ale sam. Ale piękności. Piękny, super grzybek. Tam podgrzybki. Troszkę tych trzech prawdziwków mam. Do koszyczka lecę dalej. Przeszedłem tędy. Tutaj patrzę, odwracam się. Stoją. Pierwsze dwa. Piękne, prawdziwy. I tam trzeci. No naprawdę, liści jest tak dużo w lesie. Już poopadanych. A tu takie śliczności stoją. Piękne. Piękne prawdziweczki. Nie ma co. Szkoda czasu. Ach, piękne prawdziwuski. I tutaj trzeci. Ach, więcej nie widzę. Piękna rodzinka na jednej kupie. Szukam dalej. A te nie wiem, jak mógł ktoś przyoczyć. No kurde. Tu wszędzie chodzone, cięte. A tu takie kurde prawdziwki rosną piękne. Tam wyżej też ktoś ciął. A, chodź, ale zawinięty. Elka. Zakrywamy. Drugi. I tutaj trzeci piękny. Jeszcze kurde coś idzie nazbierać o godzinie 16. Już prawie 17. Kolejne, kolejne, kolejne. Tutaj wcześniej jeden. I znowu piękna rodzinka. <laughs> Piękne prawuski. Takie. Zakrywamy. I do kosza lecę. <coughs> Dalej. I 5 metrów obok tamtych. Kolejny piękny prawdziweczek. Tam taki piękny stoi też i podgrzyb ciemny. Tych podgrzybków jest masakra. A, piękne prawdziweczki. 17 już. Nawet nie obieram <coughs> ze ziemi, tylko ładuję do kosza, bo nie ma czasu. No, fajnie się to prezentuje. Takie widoki to ja lubię. Piękne, czerwone. A ten Ach. Tutaj podgrzybeczki. Tam kolejne. Pięknie, pięknie jest w lesie. W jesieni. Super. Jest i kolejny. Kolejny albo kolejny. Kurde, piękny. A, ale grubasek, taki jak lubię. Piękny. Aj, chrupie ładnie. Super. I następne piękne borowiczki. Kurde, tam wyżej cięte, tu na samej ścieżce. Pięknie, godzina 17:30. Piękne dwa bliźniaczki. Tutaj oczywiście jeszcze podgrzybki. Takie, że ich tu kurde nikt nie wypatrzył. Piękne. Piękne grzybki. Tyk. Podgrzybek. I koszyk. I koszyk. Pięknie. W krzaczorach. Kurde, też go przeoczyli. A teraz tu szukamy kolejnych, bo tu widzę, że troszkę zjedzony, ale nic nie szkodzi. Kosz i lecę dalej. Następny. A, piękny borusek. Piękny. Taki piękny. Sobie tu rośnie. W takim ciemnym jodłowym młodniczku. Aj, piękny prawusek. Ale w ziemi siedzi. Nikt go tu nie zauważył. Nikt tutaj tak nisko nie schodzi. A tu czasem się lubią pojawić takie. Tutaj, gdzie był pod liśćmi, to ciemny. Tutaj od słońca jasny. Piękny prawdziweczek. Piękny ceglak. Szukam dalej. I w końcu nad tym moim potoczkiem na samym dole pięknie rosną prawdziwki na tej miejscówce. Jeden, dwa. Tak patrzę. I tutaj jest trzeci. Ten już taki starszy. Ale te piękne dwa prawuski. Kurde, pięknie. Jeszcze podgrzybki zbieram. O, ten jest piękny. Słoneczko zachodzi, ładnie go oświetla.
Jeszcze tutaj. O. Tutaj zostawię jeszcze, ale to z niego już nic nie będzie. Także trzy na tej mojej miejscóweczce nad potokiem. Ale jestem zdyszany, ale piękny kolejny borowik stoi. O, tutaj drugi. Naprawdę ciężko jest. Ciężko jest je wypatrzeć. Mamy dopiero aż 12 październik, czy tam 13. A one w tym miejscu dopiero rosną. Gdzie po inne lata naprawdę tutaj rosły giganty. Pięknie w koszu, kolory, rydze, podgrzybki czerwone, prawdziweczki. Na dole mam jeszcze gąsówki fioletowe, także. A jeszcze zostało mi troszeczkę miejsc do obejścia. Mówiłem, kolejny piękny borusek. Pięknie stoi. Wyżej podgrzybki. Patrzę jeszcze za innym. Czy tutaj gdzieś nie ma? Ale kurde, no pięknie. Piękny prawdziweczek. Troszeczkę już ugryziony, ale to nic. Piękny. Do koszyka. I lecę na kolejne miejsce. Są kolejne. O, już jestem trochę zmęczony, ale to nic. Jeden i drugi prawczek. Piękne, prawilne borusy. Piękny, obgryzione, ale kosz pomału zapełniamy. Gdzie nie popatrzeć, to same borowiki. Piękne grzybki. I co najważniejsze, wszystkie są zdrowe. Podgrzybków to nawet, mówię, już nie zbieram, bo jest tak w ilościach, w takich ilościach, że kurde. O, tam jeszcze widzę jednego. O, jest tutaj. Ciężko jest wypatrzeć w tych liściorach jeszcze. Jeżeli rośnie pod jodłami, to widać fajnie, a w takich liściach to ciężko wypatrzyć, ale jest. Pięknie. Idziemy dalej. I następny, następny. No gdzie się nie... No tutaj, ja pierniczę, tu kolejny. Tam zerwałem jednego. Tutaj patrzę. Są kolejne. No kurde, jest masakra, ale super. Fajnie, że rosną, że jest to zbierać. Kosz pełny, a ja dalej zbieram. I to takie naprawdę okazałe. Piękne prawdziwuski. Super. Wiedziałem, że w tym miejscu będą piękne borowiki. I są. Tutaj każdy to miejsce przegapia albo szybko leci. A tu sobie stoi jeden.
Taki piękny na długiej nóżce. I tam około podgrzybka go położę. I ten taki duży. <clears throat> Piękny prawdziweczek, prawie jak moja dłoń. O kurde, jaką ma nóżkę długą. Ale o, jeszcze mi się urwała. Ale to nic. Patrzcie, piękny. Zdrowy, ani jednego robaka. Już naprawdę nie mam gdzie tego kurde ładować. Tych borusków. Jeszcze tutaj podgrzybek. No tak to wygląda. Mega. Mega. Widać go? Chyba go widać. Ale piękny. O, się do niego dobrać. Kurde, jaki piękny prawdziwek. A nikt tutaj nie chodzi, nie zagląda pod te krzaczory. Ale no kurde. No coś pięknego. Już kurde, naprawdę nie mam gdzie tego ładować. Mega, mega zbiory. Tamten był tam, a tutaj kurde kolejny. Tylko widziałem, że ściółka została lekko podniesiona. Patrzcie, tutaj też sobie róża. O, a tu to już to ściął. Kurde. Jednak jeden. I tutaj taki piękny. O, nawet dwa. No kurde, kapitalne borusy. Ale tu jeszcze muszę przechodzić. Piękne, chodźcie, perełki. Trzy sztuki. Pięknie. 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 No to patrzcie. Już jej odkopałem troszeczkę. Chyba najpiękniejsze dziś. Kurde. Ja jestem w szoku. Myślałem, że... Ale ten jaki kurde. Gigant. O masakra. Chyba najpiękniejszy w tym roku. Prawdziwek. Patrzcie, jaką ma nogę. Piękny. Mega. Kurde no. Już nie mam gdzie tego pchać, ale zbieram dalej. Masakra. Znowu 2 metry dalej. Spod ściółki wyłania się piękny borus. Co za piękności.
No super. Mega. Powiem tak, dobrze, że słońce zachodzi na tamten stok, bo pięknie mi tutaj te borówki w liściach odsłoniło. Patrzcie, tu drugi. Ach. Tutaj ten jaki piękny brązowy. Kurde, i to same takie grubasy. Pięknie, super. Szukam dalej. I jest, i jest, i jest, i jest, i jest. Kurczę. O. Już nic nie będę mówił, bo co tu komentować. Idę po kosz. Już nawet nie mam gdzie. O. Patrzcie. Masakra. Ledwo go niosę. Jeszcze może mi się uda po drodze coś znaleźć. Ale zobaczymy. No i tyle. No i te piękne borowiczki. To są zbiory. To są mega zbiory. Kurczę. To są mega zbiory. To są mega zbiory. Nie wiem, jak to ustawić, ale ten to jest naprawdę. Tak to wygląda. Chciałem ściągnąć bluzę, bo już nie mam gdzie pakować tych prawdziwków. Patrzę. A tu rośnie następny. Perełka, borowiczek. A ten twardy, jak kamień. Piękny. Już kurde, naprawdę mi się nie mieści. Super. Lecę dalej, już blisko wyjścia z lasu. No może jeszcze coś się uda znaleźć. Może się tak nie wydaje, ale już jest mega ciemno w lesie. A tu kurde stoją. No jak takie nie zabrać? No piękne. Tam widzę kolejnego. Wyrywam, wyciągam, wykręcam. I jeden. Ale jakie podgrzybki tutaj piękne. Ale co tam, prawdziwki. Dwa. Idę jeszcze, tam widzę chyba trzeciego. Kurde. Z daleka. Trzy. Jak takich prawdziwków wczoraj, dzisiaj nikt nie zauważył. Ach, piękne. Podgrzywków nawet nie biorę, może jutro przyjdę na podgrzybki.
Już kurde no. O, patrzcie sami. Takie mega prawdziwe. Żeby nie było, już prawie jestem na wyjściu z lasu, ale to są już ostatnie prawdziwki, kurde, bo już naprawdę nie daję rady. No mega. Raz. Kurczę, ale siedzi. I tu jaki piękny rośnie w leszczynie. Borowiczek, prawdziweczek. Pięknie. O, kolejny tu. Takie małe, że... A wysyp się dopiero zaczyna. Także nie wiem, czy tu jeszcze coś jest, ale to jest wszystko. Na razie. Do następnego grzybobrania.